Halo, ja chcę być obok was. Nie chcę grać.
Kondi, jestem obok ciebie, ale trzeba znaleźć generator.
Nie ma generatora. Nie tym razem. O!
O, jestem od was. Halo.
Jest tu, za tym murem jest generator.
<laughs> Skąd wiesz?
To lampy widać.
A, rzeczywiście.
Zająć pozycję, jazda. Ale idzie!
Mnie spierdolić.
Ej, świnia tu się czai! W krzakach jest! Ja nawet nie wiem, jak ona gra. Ja pierwszy raz ją...
Ja pierdolę!
Wow! Ale kurwa asasyn. Ja tak patrzę, co to jest w tych krzakach.
Trafiła mnie.
Uważaj, uważaj, ona tam do środka poszła.
Nie, złapała mnie, złapała mnie.
To jest jakaś pułapka, to jest ten jigsaw z piły. Ja nie rozumiem.
Ona na niedźwiedzie zasadza ten, pułapki.
A jak to działa?
Bierze mnie.
Ja ją pierwszy raz widzę, nie wiem co, jakie ma umiejętności. Poza tym, że się czai w krzakach.
Powiesza mnie. Mam na łbie założony ten helmet jej. Nie ma jej.
Kurwa!
W krzakach była schowana.
Mamy jeden generator. A ja widzę ją teraz, widziałem ją przez chwilę.
Poszła, poszła, chodź, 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 chodź mnie zdjąć, poszła.
Ja jestem daleko.
Nie, ten co tu jest obok mnie.
To Pete.
To ja. Pierdalaj!
I co teraz? To by się to na łbie zamknie jak w tej pile?
Możliwe.
Bo zobacz, ty masz jakiś timer. To ci odlicza czas, to ci odlicza czas.
Ej, jest, no! Czekaj, stój, stój.
Może ty musisz jakoś zdjąć.
On mnie reczy teraz. Idzie, idzie!
Kurwa! Oj, mnie bierze. <laughs> Ale świniak! <laughs> Uciekaj, jestem obok ciebie. Uważaj. Nie, znowu ten sam hak.
<laughs>
<laughs> Się drze. Idzie w twoją stronę, idzie w twoją stronę, uważaj. Plecy!
Ona wie, gdzie ja jestem.
Chodzi za tobą, chodzi za tobą.
No ale ona wie, gdzie ja jestem.
Leci cały czas.
Nie biegnij, Bury, w tą stronę, ja tu generatory naprawiam.
Dobra, ja już nie żyję.
Dobra, spróbuję ściągnąć cię, Saku.
Poczekaj, ja do ciebie przyjdę.
O nie, już się te pojawiły.
O, świnia! Czemu mi nie mówiłeś, Bury, że tu przybiegłeś, kurwa?
Nie wiedziałem, że idzie.
To zrób generator za karę.
Dobra.
Ale, no i coś ty narobił, jeszcze zepsułeś. Ale dobra, nie ma jej tu. Ściągasz mnie z haka.
Idzie, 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 idzie.
Gówno tam. O nie, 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 ktoś, kogoś w stronę poszła.
Przecież ten generator był prawie cały zrobiony, co ty tak długo ci zajmuje? Zdejmuj mnie szybko z haka. I ty masz... Bury!
Pika mi coraz szybciej, pika mi coraz...
Bury, idź za mną, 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 za mną, za mną, kurwa!
Pika mnie, wysadzi mi głowę! <laughs>
Zobacz, czy tu możesz coś zrobić przy tym gównie. Możesz to jakoś zresetować albo coś?
Zdejmij pułapkę, mogę.
No. No, dobra. A ja leczę tutaj koleżankę. Co to jest? Pete? To ty?
No? No?
Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Bo też muszę ci tutaj quick time eventa zajebać. Idzie świnia, Bury!
Zdjąłem, zdjąłem, zdjąłem! No nie zdjąłem!
Kurwa!
Co?
Ona we mnie raczej celowała, nie w ciebie. Aaa!
Ej.
Czemu mi to jeszcze pika?
No bo nie zdjąłeś tego!
No, nie zdjąłeś tego.
Jak nie zdjąłem, jak zdjąłem?
Chodzi.
Chodzi koło mnie.
Uciekaj, uciekaj.
No zdjąłem to! Nie mam już opcji.
Bury, ona jest obok ciebie, wiesz o tym, nie?
Wiem, widzę ją.
<laughs> Dobra, ja się szamotam. Wypuściła mnie. Co ona robi?
Co ona robi?
Ale Buremu zaraz łeb eksploduje, ja chcę to zobaczyć.
No nie mogę nic zrobić przy tej maszynie.
Jest, zginął. <laughs>
Ej, o co chodzi?
Nie mogę nic zrobić już.
Czemu mam wstań i znajdź pomoc?
Ale nie wiem.
O co chodzi z tym?
No bo czasami możesz się chyba podnieść, czasami nie, ja cię muszę tu uratować.
Ale...
Ty, ona poszła w drugą stronę.
Tak?
Czekaj. No, poszła w chuj. Dawaj, dawaj, dawaj. Widzisz, widziałeś ją.
Ej, panowie, ale no miałem opcję zdejmij pułapkę, ale no zrobiłem to całkowicie.
Umarła? Tamta?
No, tamta umarła. Zostaliśmy my we dwoje.
I trzy generatory.
Ta.
Mogę ja ciebie też?
Ta, tylko się schowajmy może w...
Idzie, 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 idzie.
Ja jestem łatwiejszym celem dla niej.
Uciekaj, uciekaj, jest za tobą.
Wow, jest za mną.
<laughs>
Gdzie ona jest?
Nie wiem.
Dobra, wiem gdzie jest. No. Powiem wam, że trudna ta świnia.
No ale ciężki to jest według mnie przeciwnik.
Wypuściła mnie. I mnie chyba dobija.
Może tak?
Ona ci założy, ona ci zakłada hełm. Ona ci zakłada hełm teraz. Jak tak.
Czy ja wiem, czy to było zakładanie hełmu? Mi się wydaje, że to było po prostu sztylet, kurwa, między zęby.
Ale to jest jedna z najtrudniejszych postaci, jak tak.
Jak na razie to jest hardcore totalny. Aha, i Pete, zostałeś sam, więc teraz możesz albo robić 3 generatory, albo znaleźć ukryty włas i sobie spierdolić.
Oho.
Skoczy do niego.
To nie wiem, co jest łatwiejsze.
No, w teorii włas, ale jak ona znajdzie go jako pierwsza, to będzie trochę słabo.
Włas, a tylko że
On jest w ziemi i jest dosyć słyszalny, taki jest szum i czarny pył się z niego unosi.
ten włas nawet wcześniej.
O, siema!
O kurwa mać. No to już koniec.
Siema.
<laughs>
<laughs> Ale ona jest strasznie szybka.
O, robi to samo. Nie, co ona robi?
Nie, nie daj!
Gwałci się!
Dawaj, dawaj laska, że to idzie.
Bo czekaj, ty musiałeś wykonać, Bury, zagadkę, zadanie, żeby ci dezaktywować to gówno pikające na głowie, ale może to nie było jedyne.
Dawaj.
Może było więcej na mapie. O, jest włas.
Może tak.
Ale skandal. <laughs>
Ej, tu jest drugie obok.
No właśnie, ty pewnie musiałeś dwa zrobić, Bury.
Ale to nie jest widoczne na mapie, gdzie to jest. Ja muszę tego szukać, nie?
No nie, musisz to znaleźć, no.
Ja pierdolę.
Dlatego nie dość, że my musimy naparzać generatory i uciekać przed zabójcą, to ty jeszcze musisz się jakoś uwolnić z tego hełmu.
No ale no to jest kurwa naprawdę trudna postać, bo nie dość, że może założyć to ci na hełm, to może się skradać po tych krzakach i dosyć szybkie jest to.
No.
No jest strasznie szybkie.
W kukurydzy się tak można chować jak pojebanym.
Nic nie wiem o niej.
My tu mamy już generator właśnie z tą babką, co jest ujebana. To jest w ogóle ta sama postać, co ja mam.
<gasps> Świnia!
Serio?
No. Jest obok mnie. Ja pierdolę, wydupcaj.
To rozglądajcie się też za tymi pułapkami.
Nie no.
Poszła w chuj. Poszła w stronę... Hak. Kurwa, nie wiem.
A ty widziałeś się?
No widziałem, przebiegała oko.
W naszą stronę! Uciekaj! Babko kochana, uciekaj!
Naprawiam.
Kurde, są te pułapki.
Informujcie mnie, jak coś.
Niszczy generator.
Ja jestem niedaleko. <gasps> O nie! Kurwa! Zjebałem. A jak są kruki, to co? Ona to widzi?
One dają znać, jak one uciekają.
No, co za świnia!
Jest obok ciebie?
To jest koło nas, no. Aaaa!
Wyciągnę chwilę. Zrobię generator.
Przejebane jest! Przejebane jest!
Kurwa.
Widzicie ją?
Straciłem ją z oczu. I przy generatorze jest, ja spieprzam.
Ale gdzieś u was?
Chłopaki, tak koło nas, chłopaki, ja muszę was znaleźć i musicie mnie uratować. Bo ja krwawię.
No jak to nie dostało?
Ja krwawię. Uważaj, że mi tego hełmu nie założyła. Help me. Help me. Oh. Kto zrobił generator?
Ja.
Ktoś obok mnie. Bury, jestem obok ciebie gdzieś.
Ja też jestem obok was gdzieś, koło tego generatora.
Słyszysz generator?
No jest obok mnie.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzie jest? Gdzie on jest?
Nie, to nie jesteś ty.
Ja nie jestem. Ja się...
To jest jakaś babka. Jesteś obok.
Siema, to ja.
To jest Kondi.
<laughs> Tu wiszą świnie na drzewie.
Ja bym potrzebował leczenia w trybie kurwa natychmiastowym.
Dawaj, chodź tu. A nie, ona ma apteczkę, to chyba szybciej, nie?
No chyba tak.
To...
Jestem leczony przez gej.
A da się w dwóch? O.
No nie widzę tej świni.
O ja. O, a, o, o. No ona się czai. Jak ona jest w ukryciu, to nie słychać bicia serca.
Przejebane.
To jest najgorsze. Dlatego uważajcie w wysokiej trawie.
Fajna mapa do tej świni.
Jak ja na nią wdepnę, to się zdenerwuję.
No właśnie, to jest mapa idealna dla świni. <laughs> Jest, widzę, jest koło mnie. Idzie w krzakach, przechodzi. Poszła w stronę takiego metalowego budynku jakby na środku chyba.
O kurde, to chyba do mnie.
Ta i obok nas. Usłyszałem... Kurwa! Krumnięcie. Krumnięcie, nie wiem.
<laughs> Chrumknięcie.
Jak zwał, tak zwał. No.
Ej, ten krąży koło mnie.
O kurwa. Chan.
No, wyszedłem z szafy i nade mną krążył ten kruk. Czemu?
Czemu ja słyszę?
My zaraz mamy na generator.
Elegancko.
Róbcie, róbcie. Ja patrzę, czy ona gdzieś jest.
Drugi raz spierdoliłem.
Ej, jest koło mnie, znowu przechodzi. Wyskoczyła na kogoś?
Nie?
Ta, no.
Nie wiem.
Tak, gościarkę goni, gościarkę goni.
Na ziomka. To... Jestem...
Ej, mamy szansę. Teraz idzie nam trochę lepiej niż ostatnio.
Idę robić generator.
Gej oberwał. Kurwa!
Co?
Dobra, goni za gejem chyba.
Ta, jest. Niedaleko mnie. Ale miałem, nie wiem, minimalny pasek mi zabrakł do zrobienia generatora.
Dobra, ciągle daleko ode mnie. Mogę robić dalej.
Goni tą typiarę nadal. Bebok.
Jak się jej uda zgubić, to możemy ją próbować podleczyć. Chociaż jeżeli ona ma jeszcze apteczki trochę, to się sama może podleczyć, nie? Dobra, ja chyba dam radę zrobić generator. Nice. Ja też mam, ja też mam.
Świnia u mnie, świnia, świnia, świnia.
Jeszcze jeden generator. Jeden generator.
Mój jest prawie zrobiony.
Obok jest ciebie jestem. Widzisz? Dawaj.
A jestem.
No.
Kurwa, tutaj lecimy z koksem.
I obok jest od razu ten.
Świnia u mnie, świnia u mnie.
No.
Brama, nie? Możemy ją od razu otworzyć.
No, brama.
My zrobimy ten generator. Nie dajcie się zabić.
Coś jest. Była ona z tyłu.
Uciekłem, uciekłem, uciekłem.
<laughs> Była za nami. Tym... Za tobą bardziej. Za tym kombajnem.
Dobra, dobra. Obserwuję.
Dokończę ten generator.
Na luzie.
No, kończymy.
Dobra, bierz się.
Szlaka, jest, mam mnie, mam mnie, mam mnie.
Kurde.
To ja otwieram.
Ja spróbuję, nie wiem, czy próbujemy.
Otwierajcie.
Próbujemy Burego uratować.
Najpierw otwórzcie, najpierw otwórzcie.
No.
Spokojnie, damy radę.
No, otwieram, otwieram.
Co na tobie robi?
Puściła mnie. Hak mi założyła. Ej, hełm.
Ciekawe, czy możesz uciec z tym hełmem poza mapę, czy musisz go zdjąć teraz.
Znowu.
Dobra. Ona kampi na ciebie?
Brama otwarta. Jest obok niego.
Jest koło mnie, koło mnie.
Widzę, widzę.
Ja też widzę.
Jest w krzakach, czai się.
Ona chyba cię nie puści.
Mm. No. A teraz ją widzimy cały czas?
No bo to nie wiem, czy to teraz Burego umiejętność chyba tak działa.
Ja mam ten. Umiejętność. Próbować się ściągnąć, czy co?
Poświęcić się? Nie.
No spróbuj, spróbuj, nie mamy wyjścia innego.
Stoi obok mnie.
Chyba że we trzech wszyscy podbiegniemy i wtedy może nam się uda ją <laughs> ściągnąć.
Ja się... Dawaj. Dawaj. Bo każdy za siebie.
Jazda! Te, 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 dawaj ją tu, chodź tu!
Poszła, poszła na was! Chcę iść na was! Pilnuje mnie.
<laughs> To jest głupie.
Przeszedłem obok niej. Patrz, jak stoi!
Leci za wami, leci za wami cały czas. Ja jestem za nią.
Za mną leci, za mną leci, no i ma mnie.
Nie. Teraz ja <laughs> jestem ranny.
<laughs> Patrz, patrzcie, patrzcie to!
Uciekajcie.
Nie widzę, bo mnie zasłania.
Bury, widzisz to?
Uciekajcie. Uciekajcie, nie ma szans.
A uciekać czy co? Stoi obok ciebie.
Uciekajcie, uciekajcie.
No nie! Kondi, ja cię wyleczę, gdzie ty jesteś?
Przy bramie stoję. To mnie wyleczy gej.
Dobra, to ja idę pomóc. Pomóż, pomóż.
No uciekajcie.
No nie! Nie wolno.
No ona czeka.
No to jeszcze raz ta sama akcja.
Oła!
O kurwa.
Bije mnie. Ja zaraz umrę.
Dzięki.
Dawaj, idziemy.
Uciekajcie. Tam jest brama, gdzie wy stoicie?
No.
Tak, ty, i lecimy.
No.
Umieram, umieram.
Patrz to.
O kurwa.
Nie! <laughs> Nie!
Co tu się dzieje?
Pomóż mi! Dawaj, Kondi. Ona goni innych.
Wiem. Nie!
Plecy, kurwa, spierdala! Bury, pomóż!
<laughs>
Ej, puściła mnie! Spierdalaj! O nie! Ona chce mnie zabić! No i chuj. Nie, co? Nie!
Mi hełm zaraz wybuchnie.
Dupie. Ja też mam hełm.
A dam radę uciec z hełmem?
Nie!
No nie.
Nie da się uciec hełmem.
Zajebiście. Stoi obok mnie. Próbować się ściągnąć, czy nie?
Jebać to wszystko, ja uciekam. <laughs>
Jak chcesz uciec hełmem, to wysadza cię w powietrze.
Nice.
<laughs> Patrz, on próbuje.
Ale ty jeszcze będziesz musiał hełm zdjąć przy tych dwóch wrotach.
No wiem, widzę. Trzech nawet.
Trzy są?
Mhm, trzy są.
I co teraz?
Oj, on... Ten nasz jest obok nas. Nie, czy to jesteś ty?
Nie, nie, nie.
Ta. Ściąga mnie. Nie!
Kurwa.
Bieda gościarka leży.
No zaraz ona też będzie mieć hełm i zaraz kurwa nikt nie ucieknie.
Musi się rozbroić hełmy.
Ona też ma hełm teraz.
Założyła jej hełm. <laughs> Musi się mieć teraz rozbroić hełm.
Ja jestem tchórz. <laughs>
Uciekłeś?
Tak!
Ty kurwo.
A ty nie możesz uciec?
Nie! Kurwa.
Ja muszę zobaczyć, co się dzieje. Ja chcę, żeby chociaż jedna osoba się uratowała.
Zdjęła. Zdjął. Ale goni ją.
Idę w chuj.
Goni go.
Ta?
Jak zdjąłeś ten hełm?
Pułapką. Tam się zajmuję.
Ale jedno?
A to czemu ostatnio Bury nie dał rady?
No. Nie wiem.
Wszyscy te na gościarkę... Wszystkim pomagali, a gościarkę zostawili.
Sorry.
A ty Bury zjebałeś tam. <laughs> A! Moja pierwsza wygrana.
<laughs> Brawo. No to wyjaśnij mi, Bury, dlaczego ty wtedy sobie nie zdjąłeś tego hełmu.
Nie wiem. Doszedł mi pasek do końca i się skończyło, już więcej nie mogłem zrobić.
Co ta świnia robi, bo takie dziwne dźwięki.
To już koniec.
Jeszcze punktów se nałoi za to, że się siłuje zbytem.
Ale się chuje, zostawiliście ją.
Ej, czyli... Ach.